Kwaki rozrabiaki, gra wydawnictwa Alexander. Bardzo dziękujemy. E, tutaj zasady przykładowa rozgrywka. Jest to produkcja już dla takich malutkich dzieci, dla czterolatków. Mamy y, ogromną planszę składaną z puzli, tu jest dziewięć fragmentów. E, dwa są takie z jasnym zieleń, jasną zielenią, to są startowe, one mają tutaj e, takie pola startowe, piszę start i, i pola e, granatowe, e, okrągłe dla kaczuszek. Te kaczuszki niby zgubiły się i muszą wrócić do stawiku, gdzie jest mama kaczka. E, I tu widzimy, jak one będą szły, tak? Są e, trójkąty, kwadraty e, lub koła w bazowych kolorach, żółtym, niebieskim, czerwonym. To jako ozdoba te stawiki. No i tu się nam łączą kolejne ścieżki. Tu mamy rozwidlenia, tak, że patrz, stąd możemy pójść tu lub tu, tu my będziemy mogli sobie wybierać te ścieżki. Widzimy, że to jest całkiem długie. No pół, pół, pół dużego stołu może nam to zająć. Z jednej strony jest to fajnie, bo to, bo to robi wrażenie, że to jest takie, takie długie. Z drugiej strony trochę niepraktyczne, no bo, to, bo można było to zrobić w kwadracie, tak, albo prostokącie. No ale jest na pewno widowiskowe. No kostki ogromne. Ta plansza jest inna. Te linie przerywane oznaczają i stawiki. To jest, są stawiki i czeka mama kaczka tutaj, na jednym z nich. I ona może się przemieszczać tylko po tych liniach przerywanych. I standardowo rzucamy tak, rzucamy parą kostek i to nie jest tak, że te kostki nam oznaczają, że mam iść na niebieski kwadrat, tylko mogę sobie wybrać, tak? Niebieski albo kwadrat. Czyli na przykład jak jestem tym, to mogę iść sobie na niebieski, albo mogę iść sobie na kwadrat, tak? Powiedzmy na niebieski, żeby być dalej. No i tam kolejna osoba wrzuciła kółko czerwone, no to siłą rzeczy na przykład ten by poszedł sobie na kółko, bo jest dalej. Jeśli te kółko byłoby zajęte e, przez inny pionek, no to siłą rzeczy by miał kółko, to może, to może iść na te kółko, tak? E, że przeskakuje na kolejne, kolejne e, kółko, jakie tam może się znaleźć. Tak samo w rozwidleniu, jakby, jak byłbym gdzieś tutaj, tak? I miałbym kółko, to mogę albo na te kółko, albo na te kółko. To jest już jak, jak chcę, tak? E, I korzystam albo z jednej, albo z drugiej kostki. Zmienia nam się zasada, kiedy jesteśmy na tej planszy przedostatniej. Tutaj rzucamy kostkami i jest tak. Na z jednej kostki przestawimy naszego, naszą kaczkę, z drugiej kostki mamy kaczkę. Czyli na przykład mamy kaczkę na koło, a my na żółty, tak? No i potem docelowo musi znaleźć tak, że nasz pionek się znajdzie w jednym miejscu, mama kaczka na przykład w drugim, tutaj na końcu, no to będziemy rzucali i będziemy przestawiali tak, żeby w końcu znalazły się na jednym polu oba i żeby dana kaczka doszła do, do mamy, tak? Że od tego momentu, od przedostatniej planszy, Jedna kostka z, y, dla kaczki, jedna dla mamy. My wybieramy czy kolor, czy, czy kształt. Kto pierwszy dotrze y, y, do, do mamy kaczki, ten wygrywa. Y, przeskakiwanie y, pól zajętych przez innych graczy, a na rozwidleniach my wybieramy, w którą ścieżkę y, użyjemy do, do chodzenia. Y, Plansza naprawdę długa, z jednej strony widowiskowa, z drugiej strony no, trzeba mieć te miejsce dla, dla takiej planszy, tak, długiej. E, duże pionki, ogromne kostki, gra już dla czterolatków, e, e, rozróżnianie podstawowych kolorów, podstawowych e, kształtów, e, kombinowanie, jaką ścieżkę wybrać, e, jaką drogę, tak, czasami lepiej e, wybrać pole, które jest zajęte, żeby jeszcze dalej przeskoczyć na, na planszy. E, trochę szkoda, że plansze są jednostronne, te duże puzelki, e, bo z drugiej strony jest, jest logo Aleksandra, mogła być też jakiś, e, jakiś, e, jakaś inna ścieżka, tak? Byśmy mieli jeszcze więcej tych, tych kombinacji. Na pewno spodobają się dzieciom te, te małe kaczuchy, trochę jak z kaczych opowieści z bajek dawnych. Na pewno jakieś tam relacje, tak? Mama, mama, dzie-, dziecko. No generalnie duży produkt i produkt całkiem elegancki dla, dla najmłodszych. Im się spodoba, bo jest to e, ogromne, jest to kolorowe, jest to proste, z torem, z dużymi, z dużymi kostkami, tak. Te gabaryty robią wrażenie dla, na, na małych dzieciach i, i to jest całkiem fajne. No dorosły raczej, raczej w to nie zagra, no chyba żeby, to, żeby towarzyszyć dziecku, tak, najmłodszemu, e, e, bo, bo siłą rzeczy takie małe dziecko potrzebuje tutaj naszej asysty, więc zgramy razem. Na pewno dobre to, że, że już uczymy jakiegoś planowania wyboru, wyboru najlepszej ścieżki, tak, najbardziej odpowiedniej akcji dla, dla gracza, przesunięcia w tym wypadku. E, Kwaki rozrabiaki. Dzięki.